Problemy z potencją to temat, który dotyczy nawet co drugiego mężczyzny po 40 roku życia. Nie zawsze są wynikiem wieku, często to sygnał, że coś dzieje się z naszym zdrowiem. Erekcja zależy od prawidłowego przepływu krwi, poziomu hormonów i kondycji psychicznej. Najczęstsze przyczyny to stres, brak snu, nadciśnienie, cukrzyca, otyłość, a także palenie papierosów i nadużywanie alkoholu. Wszystkie te czynniki zaburzają krążenie i równowagę hormonalną. Co można zrobić naturalnie? Zadbaj o regularny ruch, zdrową dietę bogatą w warzywa, pełnoziarniste produkty i tłuszcze omega-3. Unikaj nadmiaru cukru i tłuszczów trans, one uszkadzają naczynia krwionośne. Nie zapominaj też o śnie i redukcji stresu, bo to właśnie one wpływają na poziom testosteronu i libido. Jeśli problem się utrzymuje, nie wstydź się, porozmawiaj z lekarzem. Czasem zaburzenia erekcji są pierwszym sygnałem choroby układu krążenia. Zdrowie seksualne to część ogólnego zdrowia, warto o nie dbać z głową.